Siema widzowie, dzisiaj są e, szóste urodziny Psiego Kanału, już sześć lat nagrywam na YouTube, no to tak z okazji tego to sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje gwiazd, jeszcze gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie. Nigdy nie zagaśnie, jak to zdrowia nie wypije, niech pod stół skryje. Jak to zdrowia nie wypije, niech się pod stół skryje. Sześć lat temu pierwszy film, film na kanale. E, no, tak naprawdę ten kanał się na początku nazywał Wojtek i Janek, bo nagrywałem z bratem ciotecznym. No ale pierwszy film miał miejsce osiemnastego lipca dwa tysiące osiemnastego, bo wtedy był film z Luną, z Luną, Zabawa z psem, ale jakoś dwa tysiące dziewiętnasty nie wiem z jakiego powodu zniknął, ale ja nic przysięgam nie ruszałem, a no pewnie większość by powiedziała, że z niecenzuralną sceną, no w sensie taka niecenzuralna miniaturka, że tak powiem, informacja o zmianie jest pierwsza, ale naprawdę pie, e, za datę pow-, e, Psiego Kanału uznaje się osiemnastego lipca dwa tysiące osiemnastego, a nie chyba trzydziestego pierwszego bodajże lipca dwa tysiące osiemnastego, ale trzydziestego pierwszego lipca to też jak dwa tysiące dwudziestego pierwszego to pierwsze zwycięstwo Radomiaka w Ekstraklasie od powrotu z Le- Legią trzy do jednego, taka ciekawostka. No ale w każdym razie się uznaje datę za powstanie Psiego Kanału osiemnastego lipca dwa tysiące osiemnastego. Już sześć lat to nagrywam. Ma Max od dwa tysiące dziewiętnastego. Na początku byli Luna i Cici, później świętej pamięci Tofik, Reksio, świętej pamięci Puszek, bo zmarł, i Buczek. Później był Bleki. A później byli... E, no takie... No nie pamiętam, bo tam wiele psów było i między innymi świętej pamięci Chrupek, bo on też nie żyje. Mela i Ozzy, Max z Gołdapi, Tofik, ten z Janiszewa i później się po... No a znaczy... Po, przed Maxem był Chrupek w jednym odcinku, a później Max właśnie, później drugi Max. No i Mini Tofik. No i tak to się właśnie zaczęło. No a dzisiaj ten kanał obchodzi sześć lat. To żegnamy się w tym odcinku, więc papa widzowie, pa pa.